Dobry wieczór z Filipin. Właśnie wylądowaliśmy. Dotarłem do pierwszego miejsca do zwiedzania. To jest taoistyczna świątynia. Niestety nazwy nie pomnę. Ciekawostka jest to, że nie można filmować ani fotografować ołtarza. No także co się uda ustrzelić, to ustrzelę. Co się nie uda, no to trudno. No nie będzie nagrane.
Nie jest źle, nie jest źle. Póki co, nagrywasz już czy jeszcze nie?
Nagrywam cały czas.
Mieszane uczucia cały czas. Jest dużo biedy i szarości, ale pewnie takie są wszystkie metropolie w południowej Azji, tak? Czyli jakbyśmy trafili do Bangkoku w nieodpowiednie miejsce, byłby podobny syf.
Byłoby to samo, no.
Także zobaczyć te punkty, które mamy zaznaczone, odbębnić, kupić koszulkę z napisem byłem tutaj i uciekać i posmakować prawdziwej Filipin.
To pierwszą świątynię taoistyczną w swoim życiu obejrzałem. No jakoś niespecjalnie mnie urzekła po tych pięknych buddyjskich świątyniach. No ale jest to jakieś ciekawe doświadczenie i warto obejrzeć. Spotkaliśmy tu też grupkę Polaków. Marek z nimi rozmawia, co jeszcze warto tu zobaczyć. Oraz żeby nasza wycieczka była jak najciekawsza. Wyjeżdżamy z Beverly Hills, zaraz panu naszemu kierowcy oddadzą prawo jazdy, czy tam dowód osobisty, bo kiedy wjeżdżaliśmy, to pan kierowca musiał zostawić.
No wire, no barbed wire in Beverly Hills.
Zapytaliśmy go, czemu zostawiał, no to powiedział, że wjeżdża do lepszej dzielnicy, no i w ten sposób, to, no, do Beverly Hills, tu w Cebu.
Beverly Hills.
Z ogrodów przejechaliśmy na Temple of Lhea. Jest to świątynia z prześlicznym widokiem na panoramę Cebu. Po dwóch nocach spędzonych w Cebu ruszyliśmy do Moalboal, która będzie naszą bazą wypadową na wycieczki fakultatywne, na canoeing. To jest to.
Nie kłam.
Sam nie kłam. Co za człowiek.
Na kaniony, na kaniony.
O, na co, Marko?
Na Wielki Kanion jedziemy.
Na kaniony.
Na kaniony jedziemy.
Będziemy się przedzierać przez kaniony, skakać, skakać z
Kaniony, kaniony, panie.
No, tak.
wodospadów, free diving, free flying, free drinking.
Free flying. Free drinking, okej.
To jest najważniejsze.
Najważniejsza jest kompania.
Widzę, że mnie zna od lat. Mi się wydaje, że trzeba się pobratać. Ale zobaczcie na pani nadgarstek, oni też mają serce dla dzieci. A która pani? Ta, co się jeszcze nie pobrataliśmy.
Release us together, okay? Poszli! O kurwa! Oj! Co to było? Co to było?
Go! Canyoning zbliża się ku końcowi. Kilka godzin za naprawdę śmieszne pieniądze. Będzie trzeba jakiegoś tipa zostawić obsłudze, bo to 1200 peso, jakieś 80 zł za kilka godzin frajdy, no jak za darmo.
1 seconds. One more.